Witam wszystkich znowu na moim kanale. Dzisiaj będzie film, o który bardzo ostatnio prosiliście i będzie to pakowanie do Tajlandii. Jestem otoczona różnymi rzeczami, które będę ze sobą zabierać, ponieważ wybieram się na całe dwa miesiące do Tajlandii i będę tam podróżować, jeździć po całym kraju i też nie chcę zabierać zbyt dużej walizki, żeby za bardzo się nie obciążyć, bo będziemy tam naprawdę dużo podróżować. Chodzenie wszędzie z taką gigantyczną walizką nie byłoby poręczne, ale jeżeli oglądaliście mój poprzedni film o pakowaniu, rok temu dokładnie, to było pakowanie na Hawaje, to może pamiętacie, że tam się pakowałam tylko w bagaż podręczny. W tym roku nie będę tego robić aż tak ekstremalnie, bo jednak nie było to zbyt wygodne. Stwierdziłam, że mam już dość pakowania się minimalistycznie i mam trochę większą walizkę, to jest taka średnia walizka, no mniej więcej takich rozmiarów, znaczy dokładnie takich rozmiarów. Do tego jeszcze mam plecak, worek, to jest taka bardziej poręczna wersja plecaka, kiedy chcecie coś bardziej na szybko i nie musicie tak dużo rzeczy brać, ale jest to też dużo mniej bezpieczne, bo łatwiej coś takiego przeciąć złodziejowi i coś wam ukraść, dlatego plecak też trzeba mieć. I jeszcze mam nerkę, ja się bez nerki nigdy, nigdzie nie ruszam. Kolekcjonuję takie przypinki i z wielu miejsc na świecie już takie mam, także muszę jeszcze sobie przywieźć jakąś z Tajlandii. Aż nie wiem od czego zacząć, bo jest tego naprawdę dużo, więc zacznę tak od prawej i pójdziemy sobie do lewej. Tutaj widzę dużo sprzętu, więc omówimy sobie sprzęt. Po pierwsze biorę laptopa, który jest już schowany w tej torbie. Ta torba, kupiłam ją gdzieś na Allegro, mogę Wam podlinkować, jakby ktoś był ciekawy. Do tych kieszeni można sobie na przykład ładowarkę wsadzić. Teraz nie będę tego dokładnie robić, ale można. To zabieram, bo jako y, osoba pracująca w internecie, no muszę mieć laptopa i dużo sprzętu. Biorę też moją kamerkę GoPro. Tak wygląda takie GoPro. Ono jest bardzo malutkie i jest wodoodporne, więc będę miała fajne ujęcia spod wody, więc czekajcie na vlogi, bo będą super. Do tego biorę pierwszy raz w życiu, gdziekolwiek, drona. To jest Mavic Mini w wersji Fly More Combo. I on jest bardzo, bardzo malutki, żebym go nie rozwaliła przed wyjazdem. To jest ten dron, bardzo leciutki, to jest jeden chyba z najnowszych dronów od Mavica, czy Mavica, nie wiem jak to się wymawia. Nie chcę być jedną z tych osób, które mówią firma Apple, więc będę miała piękne ujęcia z powietrza. Wybór drona nie był łatwy, ale jak sobie poczytałam w internetach, to wyszło, że to jest idealny dron dla mnie, ponieważ jest mały, niedrogi i jednocześnie robi świetne ujęcia. Ja to zamawiałam na stronie megadron kropka p l, którą bardzo Wam mogę polecić, bo mają super obsługę, mają bardzo dobre ceny, nigdzie indziej nie widziałam tego drona taniej. I jeszcze mam dla Was specjalny kod rabatowy, jak go użyjecie, on będzie Tutaj gdzieś i będzie w opisie. Jak użyjecie tego kodu, to dostaniecie dwadzieścia pięć złotych zniżki na dowolne zamówienie w tym sklepie. Biorę też oczywiście aparat, którego Wam nie pokażę, ponieważ nim nagrywam. Dalej, jeśli chodzi o sprzęt, to biorę ten mały statyw. Tutaj mam taką przyczepkę na telefon i mój duży statyw, na którym teraz nagrywam, więc też go nie zobaczycie w tym momencie. Słuchawki, ja się nigdzie bez słuchawek nie ruszam, zwłaszcza do samolotu się przydają, chociaż niby dostajecie tam od nich słuchawki, ale są gorszej jakości. Biorę dysk przenośny, on ma pół gigabajta i dzięki temu mam dużo miejsca na wszystkie moje pliki. Jak będę dużo filmów tam nagrywać, to będę miała gdzie to wszystko trzymać. Kolejna rzecz to jest powerbank, bo bez tego też się nie ruszam. Później muszę jeszcze pamiętać, żeby do tych wszystkich rzeczy wziąć kable, ładowarki i tak dalej, ale już nie będę Was zanudzać każdym kablem U S B. No i jeszcze biorę sobie pendrive'a, bo też się przydaje, czemu nie? Mam parę różnych akcesorii, akcesoriów do GoPro. To jest taka opaska, którą sobie dajecie na rękę. Tutaj przymocowujecie wasze GoPro, tylko jest jeszcze taki specjalny uchwyt. O! I wtedy możecie pływać z tym pod wodą i nie musicie się martwić, że wypuścicie to z ręki i to wam gdzieś utonie. Zabieram jeszcze jedną taką osłonkę y, na ekran telefonu, bo ja mam tendencję do rozbijania tych ekranów, więc kupuję sobie ich na Allegro po dziesięć i tylko wymieniam, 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 wymieniam. Następna rzecz, którą tutaj mam, to jest piórnik i w tym piórniku nie mam dużo, dosłownie kilka rzeczy, ale zawsze jakieś przybory do pisania się przydadzą, także mam jakiś highlighter, parę długopisów, parę ołówków, strugaczkę i gumkę. W ogóle ten piórnik bardzo mi się podoba. Dostałam go od jednej fanki na moich warsztatach, także jest dla mnie bardzo cenny. Następnie mam takie dziwactwo. To jest coś takiego. Wygląda to jak tabletki, ale to nie są tabletki, tylko to są chusteczki. Możecie je sobie wsadzić, nie wiem, to, to do portfela, to do plecaka, to do nerki, to do kieszeni, a to do y, walizki. Wystarczy odrobina wody i wtedy ta chusteczka Wam się ładnie rozkłada i macie chusteczkę. <laughs> Zauważyłam to gdzieś na AliExpress jako taki fajny gadżet i właśnie kupiłam sobie. Oczywiście biorę też okulary i zwykłe, bo noszę okulary, znaczy zazwyczaj noszę soczewki, ale czasem trzeba dać oczom przerwę, więc biorę okulary, no i okulary przeciwsłoneczne, bo to jest Tajlandia, tam będzie dużo słońca, trzydzieści stopni, trzydzieści pięć stopni nawet, plaże, palmy, więc to trzeba wziąć. Tutaj powoli przechodzimy do kosmetyków.
Niby wszyscy mówią, nic nie bierz do Tajlandii, bo tam są sklepy i tam wszystko jest tanie, więc wszystko sobie kupisz na miejscu. Ale mam wrażenie, że zawsze jak gdzieś jadę w podróż, to ludzie tak mówią, a ja zawsze biorę swoje rzeczy z Polski i nigdy tego jeszcze nie żałowałam, więc staram się zabrać wszystkiego po minimum jednej butelce, więcej może nie, bo się za ciężki bagaż robi, ale jednak lubię mieć swoje rzeczy, żebym już pierwszego dnia nie musiała jechać i szukać sklepu, bo nie mam szamponu do włosów. Więc biorę mój szampon Head and Shoulders, biorę krem do opalania, to jest pięćdziesiątka, jest wodoodporny, hipoalergiczny. Ja zawsze kupuję kremy dla dzieci, bo jakby tak to na logikę wziąć, powinny mieć trochę lepszy skład niż te dla dorosłych. Dzisiaj jeszcze dokupiłam płyn do soczewek, bo mi się skończył. Może bez tego całego opakowania, bo zawsze wszystko biorę bez opakowania, bez sensu jakieś kartony zabierać. Tylko wypakowuję, a to idzie do recyklingu. I tym sposobem przenieśliśmy się na drugą stronę mojego bałaganu. Z drugiej strony bałaganu znajdują się mokre chusteczki. To jest rzecz, która potrafi człowieka ocalić w podróży. Mydło. Zawsze używajcie mydła. Mydło jest super. Polecam. Najlepszy kosmetyk. No i patyczki do uszu. Specjalnie wybrałam takie w takim worku, który będzie się kurczył razem z tym, kiedy kurczy się jego zawartość. Spray na komary i niby też mówili, kupisz od razu w Tajlandii, ale stwierdziłam, że wolę być bezpieczna i nawet na ten pierwszy dzień mieć jakiś spray z Polski. Ja to kupiłam w Decathlonie, on jest dedykowany specjalnie dla komarów tropikalnych, ponieważ ym, ma bardzo dużo tego środka D E E T i to jest rekomendowane, żeby tego używać, ponieważ komary w Tajlandii roznoszą choroby. Jest między innymi taka choroba, która się nazywa denga i ona może być dosyć niebezpieczna, więc trzeba się przed tymi komarami jak najbardziej chronić. Chyba z trzy dychy kosztował, ale stwierdziłam, że wolę wydać te trzy dychy niż zachorować na dengę. Pozdrawiam Gosię. Dalej mam kosmetyczkę, którą kupiłam sobie specjalnie na ten wyjazd. Podoba mi się w niej to, że macie haczyk, bo problem jest taki, że w podróży nigdy nie ma w tych wszystkich łazienkach wystarczającej ilości półek, więc w ten sposób robicie sobie swoją własną półkę. Wystarczy Wam na jakiejś innej półce to sobie powiesić, albo no nie wiem, haku na ręcznik. I tutaj mam oczywiście gumki do włosów, wsówki, bo ja bez rzeczy do włosów się nigdzie nie ruszam. Mam jakieś małe nożyczki, bo nożyczki zawsze się przydają. Parę wacików, ja raczej ich nie używam, ale lepiej mieć. Jakieś golarki jednorazowe, tampony, to są ekologiczne tampony, ponieważ ostatnio y, jakoś przypadkowo moja mama się dowiedziała, że takie zwykłe tampony i podpaski i wszystkie, ogólnie wszystkie rzeczy robione z bawełny Są robione z nieekologicznej bawełny, którą się psika strasznie chemicznymi substancjami i później to wszystko przenika do waszego ciała i może być bardzo szkodliwe, więc kupiłam sobie takie ekologiczne. Rzadko z nich korzystam, ponieważ mam kubeczek menstruacyjny i to jest najlepsza rzecz na świecie. Polecam absolutnie wszystkim dziewczynom, bo wasze życie stanie się lepsze. Ale wiecie, w Tajlandii jest trochę... Mm, Właśnie nie wiem, jak to będzie, nie wiem, czy będzie wszędzie taka czysta woda, żeby można go było sobie swobodnie wypłukać, nie bać się o żadne zakażenia i tak dalej, więc stwierdziłam, dobra, biorę to. Pasta do zębów, szczoteczka do zębów. Moje włosy są wszędzie. Tu mam takie coś, to się nazywa Octenisept. To działa trochę jak woda utleniona, w sensie to dajecie na rany i to odkaża, tylko jest dużo lepsze od wody utlenionej, także... Yy, Także biorę. I soczewki kontaktowe, dezodorant, szczotka do włosów i to wszystko z mojej kosmetyczki. Zawsze też biorę butelkę na wodę. W Tajlandii jest problem z czystą wodą i należy kupować butelkowaną, żeby się niczym nie zatruć, ale może w jakimś hotelu będą takie dozowniki na wodę, więc zawsze jeżeli nie trzeba kupować tych plastikowych butelek, no to wolę mieć swoją. Taśma klejąca ocala życie czasami, więc zawsze też biorę. Tutaj mam taką latarkę na głowę, taką czołówkę. Tak to wygląda. Też to kupiłam w Decathlonie. Znowu są to. Czy to jest mój włos? Nie, to jest w ogóle włos od peruki. TikToki musiałam nagrywać. To się ładuje na U S B, nie potrzeba żadnych baterii. Pamiętam, że na Hawajach trochę mi tego brakowało, więc kupiłam sobie do Tajlandii. Kupiłam też w Decathlonie taki ręcznik, on jest ogromny, ale jest taki cieniutki i taki leciutki, idealny na podróże. I jeszcze mam drugi, mniejszy, fioletowy, też z Decathlonu i on mi się sprawdził. Już chyba trzy lata go mam i jest super, więc dokupiłam sobie jeszcze taki większy, żeby mieć mały i duży. Tutaj mam taką kosmetyczkę, w której będę trzymać wszystkie leki i zaraz pokażę Wam, jakie leki biorę. Znaczy na co dzień ja nie biorę żadnych leków, tylko że zawsze na podróż warto... Czemu ja wszystko dzisiaj rozwalam? Na podróż warto wziąć ze sobą trochę takich podstawowych leków, ponieważ jeżeli coś Wam się stanie na miejscu, no to łatwiej mieć swoje i szybko zadziałać, niż chodzić po jakichś tajskich lekarzach i tak dalej. Wiadomo, warto iść do lekarza, ale czasem, nie wiem, coś Was boli, no to chociaż przeciwbólowy sobie weźmiecie. Więc oczywiście biorę ibuprom, który wygląda, jakby pies go zjadł i wypluł, ponieważ zawsze go noszę w plecaku i był ze mną już wszędzie. Byłam u lekarki i poleciła mi, żeby wziąć stoperan, to jest przeciwbiegunkowy, więc miejmy nadzieję, że się nie przyda, ale, ale biorę. Następnie Enterol, kapsułki, co to robi? Nawet nie wiem. Leczenie ostrych biegunek infekcyjnych, zapobieganie biegunkom poantybiotykowym, nawracająca biegunka spowodowana zarazem. No, więc ogólnie też na biegunki. Oczywiście zapoznam się z ulotką przed stosowaniem, nie martwcie się. Następnie mam smektę, to też lekarka przepisała i to też jest na biegunki? Boże święty, ile rzeczy przeciw biegunce. I jeszcze elektrolity, to też bardzo ważne. Tutaj mam antybiotyk, to jest jedna rzecz na receptę, którą musiałam sobie wykupić z tych wszystkich rzeczy. On jest taki dosyć ogólny. Oczywiście zanim kupicie jakiekolwiek leki na podróż, zapytajcie lekarza, co powinniście kupić. Moja lekarka powiedziała, żebym sobie wzięła to, bo ma dosyć ogólne działanie i może y, uratować mnie w jakiejś złej sytuacji. I tą kosmetyczkę też dostałam na warsztatach od jednej fanki, także uwielbiam ją, biorę ze sobą, jest śliczna, dziękuję. Następnie zawsze biorę jakieś przekąski na podróż. Czasem robię sobie trochę kanapek, czasem biorę jeszcze smoothie z Biedronki. O tu nawet mam jedno, ponieważ ja kocham te smoothie z Biedronki. W sumie to mi się pić zachciało. A tutaj mam mój ulubiony smak batonów z Mixit. To jest kawa i orzechy nerkowca. I na razie wzięłam trzy, ale na pewno wezmę ich tak naprawdę w podróż więcej, tylko nie chciałam teraz wszystkiego znosić tutaj do siebie. Oczywiście plastry i tutaj mam przeróżne rodzaje plastrów wepchnięte do jednego pudełka. To nie jest tylko to, co było tutaj, tylko wypchałam to pudełko na maksa. Zawsze biorę na każdą podróż. Oczywiście jakiś notes, ponieważ czasem trzeba coś zapisać i o ile zazwyczaj notuję w telefonie, to czasem lubię sobie tak po prostu pobazgrać po kartce i to jest fajne pisanie sobie nie na telefonie. I ten zeszyt jest z mojego sklepu, ale wszystkie się wyprzedały, więc nie kupicie go już. Myślę, że dopiero w sezonie Back to School wrócą te zeszyty, ale ja go ze sobą zabieram. Zabieram teczkę, ponieważ jak macie jakieś dokumenty, to nie chcecie, żeby się pogięły, więc warto mieć zawsze jakąś teczkę. Zabieram moje międzynarodowe prawo jazdy, ponieważ żeby jeździć w Tajlandii, trzeba mieć międzynarodowe. Oczywiście zabieram też paszport, bez tego ani rusz. Stroje kąpielowe, jeden, drugi. I tak zawsze używam tego, ale lubię mieć jeden na zapas, tak na wszelki wypadek. Jadę w tropiki. Parasol, bo nigdy nie wiadomo, kiedy będzie padało. Jedziemy niby w porze suchej, bo zima w Tajlandii to jest pora sucha, ale to nie znaczy, że nigdy nie będzie padać, więc wolę mieć parasol, płaszcz przeciwdeszczowy. To też nie jest ciężkie, więc zobaczymy, jak mi się to wszystko w walizce ułoży. Ale nie mam aż tak dużo rzeczy, także powinnam dać radę. Jeżeli chodzi o buty, to biorę cztery pary. Po pierwsze, japonki, to są buty mega uniwersalne i zawsze się przydają. Po drugie, sandały. Nie wiem, czy kiedykolwiek ich użyję, skoro mam japonki, ale gdyby mi się japonki rozwaliły, to sandały się przydają. Adidasy, te są takie trochę grubsze, i nowsze, nie najczystsze, bo mi się nie chciało ich myć po lecie i tak się zaraz zabrudzą. Nigdy nie kupujcie białych butów, to jest po prostu przerąbane. I mam jeszcze drugie Adidasy. <laughs> I teraz jak wam pokazałam te, to te się wydają czyste. Jak oglądaliście filmy z Hawajów, to doskonale rozumiecie, dlaczego te wyglądają tak. Ja je myłam. Słuchajcie, ja je myłam tyle razy. Jak ktoś się zastanawia, o co chodzi, obejrzyjcie filmy z Hawajów. Kilka filmów i wszystko będzie jasne. To tyle, jeśli chodzi o buty. Nawet nie wiem, czy z któryś nie zrezygnuję w ostatniej chwili. Ale na razie mi się wydaje, że wezmę je wszystkie. No i oczywiście jeszcze ubrania. To są wszystkie ubrania, które ja biorę. Y, jeszcze raz sobie je na pewno przejrzę, może coś tam dodam, coś tam ujmę, ale mniej więcej to są wszystkie. Nie biorę żadnych długich spodni, oprócz jednych leginsów, w których będę jechać do Warszawy i stamtąd lecieć do Tajlandii. I nie biorę żadnych bluz, oprócz dwóch bluz, które ubiorę na siebie właśnie na podróż, bo tam mi się nic nie przyda, tam jest po trzydzieści stopni i to tak minimum. To jest jakieś dziewięćdziesiąt osiem procent rzeczy, które ja wezmę, bo na pewno jeszcze wezmę jakieś inne dodatkowe mini rzeczy, które mi się przypomną, jeszcze telefon wezmę, jakieś tam ładowarki. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, ponieważ co sobotę o godzinie dziesiątej, przynajmniej postaram się trzymać tego czasu, co sobotę o dziesiątej będę dodawać nowy film z Tajlandii przez najbliższe dwa miesiące, więc oglądajcie, wpadajcie na Instagrama, bo tam codziennie pojawia się nowe zdjęcie z Tajlandii. Wpadajcie na mojego bloga, tam są porady właśnie jak podróżować po Tajlandii i Hawajach i różnych innych miejscach, y, gdzie byłam. Link będzie w opisie. Y, I też linki do różnych rzeczy, które Wam tu pokazywałam, może komuś się coś spodobało, y, też będą w opisie. I życzę Wam miłego dnia, uśmiechnijcie się i do zobaczenia. Pa, pa!